Oficjalne otwarcie Dni Elbląga. Proszę wiceprezydenta Elbląga, pana Witolda Wróblewskiego.
Chciałbym przywitać wszystkich Elblążan i zaproszonych gości, którzy są w naszym mieście na Dniach Elbląga. Dni Elbląga to święto miasta i jego mieszkańców.
No właśnie, słuchajcie, jest fan klub, to dzięki nim tak naprawdę jesteśmy i to oni nas w ciężkich chwilach wspierają. Dziękuję, dziewczyny, że jesteście bardzo, bardzo, bardzo.
Tańczyć na deszczu, gonić wiatr.
Niespodzianka dla kobiet. Marcin i cztery ściany.
Już nie pytam się od życia, biorę jak najwięcej, bo chcę mieć jak najwięcej, żeby dać jak najwięcej.
Chcę jeszcze ją.